Warsztaty Delta Long Range Weekend to też okazja do zapoznania się z nowymi modelami Delty. Poza nowym kolorem dla Strikera 3,5 21 44 wprowadziliśmy nowy model Javelin 3,5 do 21 na 50. Luneta ma nowe siatki. Siatki wyskalowane jak zawsze u nas w miliradianach. Dostępna jest w dwóch wariantach. Jedna z choinką, druga bez. Ma dodatkowe znaczniki. 1/10 miliradiana do precyzyjnego pomiaru celu. Javelin charakteryzuje się też dobrym stosunkiem jakości do ceny. Jeszcze nie jest dostępna w ofercie na dzień dzisiejszy. W drugiej połowie roku już się pojawi na półkach, tak więc zachęcam do zakupu.